Artur Kula dla portalu FightSport. Witaj, Artur.
Witam, dzień dobry.
Jesteśmy już po ważeniu, jest już po pierwszych emocjach. Przeżycie to ważenie, czy tak na spokojnie?
Na spokojnie raczej. Ja już udało się zrobić limit, to, to, to już wiedziałem, że będzie dobrze.
Jutro co-main event, też duża odpowiedzialność. Rozmawiałem tutaj z, między innymi z Adrianem Błeszyńskim, też czuję tą odpowiedzialność, ale ty też musisz czuć, bo rywal nie jest z pierwszej łapanki i Przemysław Walków, podobnie jak ostatni twój rywal, naprawdę solidna, solidna firma.
Tak, tak. No jedna z walk wieczoru na pewno jest większa presja, więcej ludzi zawsze na te walki patrzy uważnie, można powiedzieć. Przeciwnik na pewno doświadczony, rekord dobry. Także co, szykuje się twarda walka na pewno.
Podopieczny Tomasza Skrzypka po raz pierwszy chyba wystąpi bez niego, więc to też jest dodatkowy smaczek w tym wszystkim. Pewnie znasz tą historię.
Tak, tak, tak. No cóż można powiedzieć. Odeszła wielka osobistość polskiego kickboxingu. No.
Jak ty jesteś przygotowany teraz do, do, do tej gali? Na ile poświęciłeś, powiedzmy, czas przygotowania na to, żeby, żeby tutaj być w optymalnej formie?
Skupiłem się głównie na tej gali, był to mój priorytet w jakimś tam moim życiu prywatnym, także nie było jakichś miejsc na zbytnie przerwy, odpoczynki i praktycznie od kiedy tylko mogłem trenować, czyli gdzieś od sierpnia, lipca, to, to już wszystko było ukierunkowane w kierunku tej gali na listopad.
Widzę, że konsekwentnie trzymasz się K jeden, nie kuszą cię tam M M A i tego typu rzeczy, że jednak cały czas pozostajesz w tej formule.
Tak, tak. Nie, zostaję w K jeden, na pewno nie będę zmieniał na żadne formuły. Parteru raczej nie trenuję z, zbytnio, także gdzieś tam może czasami sporadycznie, także na pewno zmian nie będzie.
Na salę taekwondo zdarza ci się jeszcze wpaść?
Nie, nie, już raczej nie. Tylko kickboxing K jeden, już jestem przestawiony całkowicie. Ewentualnie boks, ale nic więcej nie rozprasza mojej uwagi, także wszystko co najpotrzebniejsze pod K jeden to trenuję.
Zapytam cię krótko o rywala, jak oceniasz jego występy? Obejrzałeś pewnie, głównie amatorskie pewnie, o tych, o tych rozmawiamy.
Jakieś tam zawodowe też widziałem jego, jego pojedynki.
No i co powiesz?
No cóż, w miarę dynamicznie, dynamicznie bijący, szybki. Dobra kondycja, mogę powiedzieć, no. No cóż więcej, no jakiś tam gameplan jest ułożony. Wiadomo, że za dużo też nie można powiedzieć. No zobaczymy. Troszkę mniejszy od poprzedniego przeciwnika może.
No właśnie o to chciałem zapytać.
Wagowo może ode mnie będzie trochę lżejszy, bo gdzieś tam po kategoriach osiem jeden się biło, ale, ale wydaje mi się, że na pewno jest na tyle doświadczony i, i poukładany, że walka będzie dobra.
Szybkościowo dobrze jesteś przygotowany? Czujesz, bo wtedy zmagałeś się, było widać, że jest naprawdę opór tych kilogramów, wzrostu rywala, zasięgu. A jak teraz? Szybkość?
No wiadomo, że z większymi przeciwnikami trochę inaczej się, się walczy, trochę ciężej się podejść, skrócić ten dystans. Też człowiek nieraz się bardziej męczy, żeby ten dystans dynamicznie skrócić i tych sił może szybciej ubywa. No teraz mam przeciwnika troszkę mniejszego.
Czy będę szybszy? Nie wiem, może on będzie troszkę szybszy, ale na pewno będę silny i możliwe, że będę silniejszy od niego, tak? Jak tych kilogramów będzie troszkę więcej niż, niż on ma, to jednak te kategorie trochę tak wydaje mi się, że, że on jak bije się po niższych, to, to będzie miał tak w okolicach limitu, ja mam troszkę ponad już. Także wydaje mi się, no, że gdzieś to się wyrówna. A jak będzie, to
Nie, był, nie było problemu z robieniem?
czy jakichś wielkich nie, no wycelowałem idealnie praktycznie w punkt, miałem sto gram zapasu, czyli, czyli tak jak chciałem, limitu nie przekroczyłem, nie miałem też tak, że miałem pół kilo i mogłem jeszcze zjeść, wszystko było praktycznie wcelowane, nie musiałem jakichś tam saun robić, cudów na kiju. Praktycznie tak, tak jak rozplanowałem sobie to z moim dietetykiem Marcinem Gandykiem, tak, tak udało mi się to doprowadzić do końca i waga została zrobiona.
To co, Artur, życzę jutro powodzenia, dobrej walki. Poprzednia była dramatyczna, no liczę na... Większość twoich walk tu też była dramatyczna, tak jak i Adriana zresztą. Przechodziła sytuacja z jednej w drugą stronę, no ale co, wielka odpowiedzialność, trzeba to udźwignąć.
Kibice chcą emocji, prawda? Po to przychodzą, walka, walka, ale czy się uda przed czasem, czy nie, to wszystko wyjdzie. Już tam z doświadczenia wiem, żeby się nie nastawiać na szybką walkę, bo, no bo wtedy jest zazwyczaj całkiem odwrotnie. A jeśli człowiek już z góry sobie założy trzy rundy, gdzieś te siły będzie rozplanowywał, a jak będzie okazja to skończyć, to, to takie walki wychodzą chyba najlepiej.
Artur Kula, dziękuję bardzo.